Przed nami ostatnia walka dzisiejszych finałów, kategoria plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów.
Poprowadzi sędzia Sławomir Milczarek.
Prawdziwi mężczyźni.
Punktować będą sędziowie
Jest to najcięższa kategoria w boksie amatorskim.
Kazimierz Dariusz Woliński, Kielce, Waldemar Katowice i Tadeusz Wrocław.
A rękawice Patryk Brzeski, Nowy Dwór Mazowiecki, narożnik czerwony, i Marcin Jerzyk Rekowski, P K B Poznań, narożnik niebieski.
A w tym pojedynku wyłonię zawodnika urodzonego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Podopiecznego trenera Krzysztofa Miła. Reprezentanta czempiona Nowy Dwór Mazowiecki. Zawodnika, który stoczył pięćdziesiąt siedem walki, który wygrał czterdzieści sześć. Panie i panowie, Patryk Brzeski! Patryk Brzeski, czempion Nowy Dwór Mazowiecki. Jego rywalem w narożniku niebieskim będzie podopieczny trenerów Rafała Kałuży i Michała Nowaka. Zawodnik urodzony w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym w swojej karierze stoczył osiemdziesiąt pięć pojedynków, z których zwycięsko zakończył siedemdziesiąt dwa. Jest reprezentantem klubu P K B Poznań. Przywitajmy go gorącymi oklaskami Marcin Jerzyk Rekowski.
I drugi zawodnik ostatniego finału, reprezentant klubu P K B Poznań, Marcin Jerzyk. I drugi zawodnik ostatniego finału, reprezentant klubu P K B Poznań, Marcin Jerzyk Rekowski.
Marcin Jerzyk Rekowski, narożnik niebieski.
Sędzią ringowym ostatniego finału jest sędzia klasy A I B A, pan Milczarek, Sławomir Milczarek,
Ringowy, runda pierwsza.
Okręgowy Związek Bokserski w Łodzi.
Wzajemne czarowanie się lewą ręką. Rekowski spróbował zadać cios na dół. Odpowiedzią było Brzeskiego atak na górę. Niemniej jednak jak na razie ani jeden z ciosów wyprowadzonych nie doszedł celu. Są to raczej takie dotknięcia, które nie powodują jakiegoś zagrożenia dla przeciwnika. No, piękna próba prawy prosty Brzeskiego, jednak nie dochodzi w dalszym ciągu celu. Kolejny atak Brzeskiego bez efektu punktowego. Spokojny pojedynek. Aktywniejszym zawodnikiem na pewno jest Brze- Brzeski. Jednak nie może na tyle skrócić dystansu, aby trafić jakimś mocnym uderzeniem swojego rywala. No, próbuje wykorzystać sytuację w narożniku zawodnik P K B Poznań. Niemniej jednak odchodzi od tego zamiaru i Brzeski próbuje, no wydaje mi się zbyt długie to czarowanie, pozorowanie pojedynku i sędzia Milczarek tutaj powinien jednak zwrócić uwagę zawodnikom, aby zadawali ciosy. No pierwszy chyba cios celny w tym w kategorii, gdzie czterdzieści dziewięć kilogramów, a nie w wadze plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Koniec pierwszego starcia. Można było się spodziewać bardziej kontaktowego pojedynku, niemniej jednak pierwsza runda naprawdę bezbarwna. Przed nami Patryk Brzeski, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Toczy dzisiaj swój pięćdziesiąty trzeci pojedynek. Do tej pory wygrał ich czterdzieści sześć, a jego trenerem jest Waldemar Wierzbiewski. Reprezentuje barwy klubu Nowy Dwór Mazowiecki.
Ring wolny, runda druga.
Prezes Jerzy Rybicki uważnie przygląda się finałom, jak również prezes Zdzisław Nowak, ale już przechodzimy do ringu, gdzie rozpoczęła się druga runda dwóch gladiatorów, najcięższych zawodników w tym finale. Bardzo szybkie akcje, no niestety, ale nie ma tego, co w boksie jest solą, czyli mocnych uderzeń, kontaktowych akcji. Prawy prosty w wykonaniu Jerzyka doszedł celu. I kolejny przestój w tym pojedynku. Obustronne balansy, bardzo bojaźliwe, ciosy wyprowadzane. No tutaj Rekowski trafił prawym prostym. Lewy prosty pomiędzy rękawicami Rekowskiego dochodzi celu. No w końcówce tej drugiej rundy Rekowski zadał jednak kilka tych celnych ciosów, nie robiąc żadnej krzywdy swojemu przeciwnikowi. Tą stratę stara się odrobić Brzeski, jednak gong przerywa jego akcję i naprawdę minimalna przewaga punktowa wydaje mi się być po stronie zawodnika P K B Poznań.
Stanisław Wąsowski, trener Hetmana Białystok, stara się zmobilizować do aktywniejszego boksowania reprezentanta klubu z Nowego Dworu Mazowieckiego. Zobaczymy, jaki efekt to przyniesie w rundzie trzeciej.
Rigor, runda trzecia, ostatnia.
Jak na początek naprawdę bardzo dobry efekt. Lewy, mocny sierp wylądował na szczęce Rekowskiego, który teraz tam ciosami prostymi chce powstrzymać rozpędzonego przeciwnika. Kolejny sierp, ale tym razem niecelny, niecelny. Ostygnął zapał Brzeskiego. Rekowski wrócił do kontrolowania pojedynku. Zaakcentował to wyprowadzeniem celnego lewego prostego. Teraz dwa ciosy. Lewy, prawy sierp. I lewy prosty Rekowskiego z kolei trafia. Brzeski stara się zrewanżować. Lewy prosty. No można powiedzieć, wystrzelał się Brzeski z początkiem rundy. Teraz jest systematycznie obijany przez Rekowskiego. No najlepsza chyba runda z tego pojedynku to właśnie ta trzecia runda. Dalej bardzo szybkie akcje. Niemniej jednak te ciosy już tam mają jakąś swoją wymowę.
Kolejny prawy Rekowskiego, teraz naprawdę przepiękny był ten prawy, który idealnie trafił Brzeskiego. Lewy sierp, prawy prosty na zakończenie.
I koniec tego
I trzecia runda dla zawodnika P K B Poznań. Widać zadowolenie na twarzach trenerów Kałużnego i Nowaka, jak również zadowolony ze swojej postawy jest
Do deklaracji przygotuje się Mateusz Michał Lać, Michał Wierecki,
Marcin Jerzyk Rekowski, klub P K B Poznań.
jeden ze sponsorów.
Patryk Brzeski troszeczkę mniej zadowolony ze swojej postawy. Czuję, że chyba ten występ do najlepszych nie należał. I za moment ogłoszenie werdyktu. Wszyscy uśmiechnięci, łącznie z sędzią ringowym tego pojedynku, którym był Sławomir Milczarek.
Proszę Państwa, decyzją sędziów i jednogłośnie na punkty zwycięża Marcin Jerzyk Rekowski, P K B Poznań.
Mistrzem Polski w kategorii plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów, zwyciężając jednogłośnie na punkty, Marcin Jerzyk Rekowski, klub P K B Poznań.
Proszę Państwa, deklaracja kategorii ciężkiej. Do ringu zapraszam brązowy medalistów wagi ciężkiej Mateusz Tryc, Feniks Warszawa, Krzysztof Kowalski, Mosir Mysłowice.
A przed nami szczęśliwy
Wicemistrza wagi Michał P K B Poznań, mistrz Polski senior na rok dwa tysiące jedenaście oraz Feniks Warszawa, a na której pan Maciej Janiak, firma Dotka.
zawodnik P K B Poznań, Marcin Jerzy Rekowski.